Kochani olejomaniacy, najczęściej zadawane przez Was pytanie to jak z tą temperaturą, ile wytrzymuje, co się dzieje z naszą substancją. No i mamy dla Was teścik. No i lecimy z naszym produktem, tak jak sobie życzycie, bez cięć, także dynamika troszkę będzie zmniejszona. Wali?
Wali, tak.
Już nie pokazujemy Wam rolki testowej, tylko będziemy badać tą temperaturę. Pamiętajcie proszę, że większość olejów kończy się przy 3 obciążnikach. My dołożymy. Ile mieliśmy dołożyć?
5, 6.
5, 6.
Ile ci tam filmu wystarczy?
No i jaramy, tak? Tutaj nic się nie zmienia, zobaczcie, z obciążeniem. Dołożymy jeszcze 2. I tak radzimy sobie z temperaturą. Mój misiaczku, czy chcesz coś dopowiedzieć?
To się tak może kręcić i kręcić przez 2 tygodnie.
Tak. No to jeszcze wrzucimy może tutaj te obciążenia.
A ja mam palić?
Mam nadzieję, że tylko olej palisz.
Naklejkę mi spalimy.
Pal naklejkę.
Fucking. Ognisko się popsuło.
<laughs> Dlatego robimy cięcia. Zauważcie proszę, że rolka chodzi bez miski olejowej i nie ma to wpływu tutaj na...
Sorry. Sorry.
Zobaczcie, co się dzieje. Ale powiedz, zobacz, dobrze bez cięcia wyszło.
Ale śmierdzi. <laughs> Śmierdzi ten papier.
Kochani, zapraszamy na Allegro albo do sklepu metalguard.pl. Wszystkiego dobrego, olejomaniacy.